Po śniegu pozostało już tylko wspomnienie. Ulice są coraz czystsze, a to za sprawą pracowników Przedsiębiorstwa Usług Komunalnych, którzy zbierają pozimowe nieczystości. Łącznie przy pracach zatrudnionych jest 30 osób. W tej chwili trwa usuwanie piasku, którym posypywane były zimą ulice. By usprawnić pracę w okresie wiosennym, zakupiono kolejną maszynę.
Będzie zbierała samoczynnie, ona ma od razu pojemnik do załadunku. No i myślę, że to po pierwsze bardziej dokładnie będzie robiła, a po drugie na pewno przyspieszy prace wiosenne.
Przebieg prac porządkowych zależny jest od pogody. Przymrozki uniemożliwiają wyjazd wszystkich maszyn na ulicę.
Używamy na razie takich sił, może jeszcze nie wszystkich, jakie mamy w swojej dyspozycji, dlatego że czekamy, aż znikną te temperatury minusowe. Wtedy będziemy mogli na nasze ulice skierować zamiatarki mechaniczne, które wymiotą piasek przy krawężnikach ulic.
Wraz ze znikającym śniegiem pojawia się coroczny problem nieczystości pozostawianych przez psy. Kwestię niesprzątania po swoim czworonogu rozstrzyga kodeks postępowania w sprawach o wykroczenia, który za takie postępowanie przewiduje kary pieniężne.
Strażnik, biorąc pod uwagę wszelkiego rodzaju okoliczności, ma możliwość wystawienia mandatu od 20 do 500 zł.
Z obserwacji strażników miejskich wynika, że coraz więcej właścicieli psów sprząta po swoich pupilach.
Oddając, jak to się mówi, cześć i chwałę właścicielom zwierząt, część przynajmniej mieszkańców widzi potrzebę i sprząta po psach.
Na cały rok utrzymania porządku w mieście w budżecie przewidziano około 1 200 000 złotych, a sprzątanie pozimowe pochłania znaczną część tej kwoty. W planach jest jeszcze modernizacja ławek i postawienie 60 dodatkowych koszy na śmieci. Miasto ma być posprzątane do 8 kwietnia.